Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście z lasu przyszłam trochę posprzątać. Las, do którego chodzę na grzyby. Mam ze sobą oczywiście torbę, worek. Już co nieco znalazłam. Ciężko się tu chodzi, zobaczcie, bo jest przecinka zrobiona. I powiem Wam, naprawdę jest ciężko chodzić po tych e, gałęziach. Muszę być bardzo ostrożna. Tak, mam rękawiczkę, zaraz założę. Hmm. Kawałek tablicy rejestracyjnej, słuchajcie, znalazłam. Całkiem niedawno tutaj sprzątałam, ale jest tego. Jest. Nie powiem, że nie, bo jest tego sporo. A bardzo lubię ten las, bo tutaj właśnie, tak jak wspominałam wcześniej, przychodzę na grzyby. Ale trochę mam wolnego, więc mówię, przejdę się, jest piękna pogoda, więc można pospacerować. Idę do tego dołu, tutaj zobaczę. Patrzcie, jaki dół, jakie piękne drzewa były. Sosny. Hmm. A przecinka, jak widzę, na całym terenie. A ja się przejdę w tamtą stronę. Jestem już w głębi lasu. Tu jest czysto. Ten las też posprzątałam i tu jest naprawdę czysto. Tylko te wycinki, słuchajcie, aż do tego momentu tutaj doszły. A ja naprawdę jestem dobre dwa kilometry już od drogi. Nie wiem, czy tam już się te wycinki nie skończyły, także ja się tam skieruję. No i butelek nazbierałam. E, jakbym miała, słuchajcie, swój spacer zacząć od sprzątania przy samym wejściu, to tam by mój spacer się zakończył, bo tam jest tak nagromadzone tego wszystkiego. A ja się chciałam naprawdę dzisiaj jeszcze przejść po lesie. Idę sobie tam. Ciekawe, czy zabiorą to drewno, bo tutaj tak naprawdę więcej jest drobnicy niż grubego. A ciężko się będzie w sezonie tutaj wybrać i zbierać grzyby, bo trzeba iść bardzo ostrożnie. Hmm. No nic. Idę tam. Ładne te brzuski. Wietrznie, ale w lesie jest spokój. Tu jest takie bagienko, ale zobaczcie, jaka jest susza. Tam po prostu jest błoto. Kiedyś, jeszcze ze dwa trzy lata temu, jak przychodziłam, to tu wszędzie była woda. Tu się nie dało wejść, a teraz myślę, że mogę sobie spokojnie tutaj wejść. Ładne to bagienko. W ogóle ta woda to tu stała, aż się wylewała. No ale susza jest. Hmm. Ilość niestety mojej torby śmieciuchów się powiększa. Trochę też szkła znalazłam, więc jest coraz ciężej. No ale jeszcze tutaj się przejdę dookoła tego bagienka. Ładne, młode brzuski. Zobaczcie, jak pięknie już się rozwijają. Śliczne są. Śliczny teren, ale jeszcze się tutaj przejdę dookoła. Tu zapewne czerpały wodę też zwierzęta. Hmm. No ale teraz muszą sobie radzić. Ale miejsce jest urocze. Idę teraz taką drogą od tamtego końca, co widzicie. A tutaj zobaczcie, nasze piękne lasy polskie. Straszne to jest. Przy drodze jak naj, oczywiście jak najwięcej tego wszystkiego się znajduje. Ładny zapach jest tego drzewa ściętego, jak się przechodzi obok niego tutaj. Pięknie to wszystko pachnie. Ale szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Ja ubolewam nad naszymi lasami. I co? Tu jak widzicie, drobnica została. Tam już jest główna droga. Oddali moje auto. No i jeszcze kolejna sterta drewna. A moja torba wypchana po brzegi wszystkim, dosłownie wszystkim. Jeszcze jakiś złom po drodze znalazłam. Najwięcej jest tutaj. Zostało mi ile tam? Z dwieście pięćdziesiąt metrów do auta, więc myślę, że jeszcze coś tutaj dokoptuję.
Także w tym miejscu już się z Wami żegnam, bo tam będzie głośno, jest główna ulica. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia niebawem z lasu. Wiecie, jaką dzisiaj myśl miałam przewodnią, spacerując po tym lesie? Jest nas w kraju jakieś czterdzieści milionów, tak? Coś koło tego. Dawno nie patrzyłam na statystyki. Gdyby chociaż milion osób, idąc na spacer, wziął taką torbę, to by było cudownie. A ta garstka osób, która w naszym kraju sprząta, i chwała Wam za to, i wielkie podziękowania, to jest kropla w morzu potrzeb. Taka jest prawda. Ale i tak ważne, że są takie osoby, co sprzątają, za co Wam wszystkim pięknie dziękuję. Ech, no cóż, idę dalej. Ciężka ta torba, dlatego już wyszłam z lasu, żeby się nie potknąć, bo dopiero by było. Papa, kochani. Do zobaczenia. Miałam nie pokazywać, ale dobra, pokażę Wam. Zobaczcie, ogromna torba samego plastiku z syfu z lasu dzisiaj. Ogromny wór butelek do Lidla. Właśnie zmierzam, to wywiozę. Patrzcie, jaki wór. A zobaczcie, ile szkła. Tyle szkła wyjeżdża z lasu, to już wszystko jest posegregowane. A tu co? Surowiec wtórny, czyli aluminium, butelki do umycia. Jestem przy drodze, więc jeżdżą za mną. Jutro skup złomu. Same puszki aluminiowe i tu jeszcze jakiś złomik, słuchajcie. A tu zbieram lekarstwa, które znajduję w lesie. Później wywiozę je na PSZOK, jak już będę miała całą siatkę, jest tego cała masa. I tak to się prezentuje. Zobaczcie. Puszki aluminiowe są tam, nie wiem, ze trzech, z czterech moich wypadów leśnych. No ale jest tego cała masa. Niestety nie mogłam odpuścić, tak? I ten tutaj teren przy aucie posprzątałam. To, co widzicie, to są papiery, a tam dalej leży worek z cementem. Do zobaczenia. Jadę do domu otworzyć paczkę, zaraz Wam pokażę. Przyszła paczka od Damiana. Otwieram. Miedziany Damian. Na koniec dzisiejszego dnia otwieram paczuszkę. Zobaczymy jej zawartość.
Kochani, zobaczcie, jakie dostałam od Damiana cuda. Damian wie, że ja uwielbiam kobalt. Zobaczcie, taki łabędź. Coś pięknego. Śliczne to jest. Kolejny łabędź. No spójrzcie. Przepiękne. A jak zobaczyłam to, to po prostu padłam. Zobaczcie, jaki wazon. Przepiękny. No coś ślicznego. Oj, żebym zaraz nie narobiła. No i zobaczcie filiżankę. Taką piękną. Tu są zapewne złocenia z podstawką i jeszcze jest do tego taki talerzyk, czyli taki zestaw. Bardzo Ci dziękuję, Damian. Przecudowne są te rzeczy, przecudowne. Z kobaltu mam tylko małą fiolkę mm, po perfumach, którą wykopałam w lesie i jednego znicza, którego też wykopałam w lesie. A teraz zobaczcie, moja kolekcja kobaltu się powiększa. Bardzo dziękuję. Ja dla Damiana też zbieram tam różne rzeczy z moich drobnych prac domowych i co nieco mu tam wysyłam, jak się nazbiera. Ale pięknie dziękuję, ale to jest śliczne. Zobaczcie, no piękne. No i oczywiście serdecznie Was wszystkich zapraszam na kanał Damiana. Damian skupuje sreberko, odzyskuje mm, różne rzeczy, na których ja się kompletnie nie znam, z podzespołów elektronicznych, elektrycznych, zwał jak zwał. I też ma, wiem, że sprzedaje takie różne właśnie cuda, które mi między innymi wysłał. Ale coś pięknego. Dziękuję bardzo, Damian. Przepiękne. No ale ten wazon, coś, coś wspaniałego. Jestem zachwycona. <laughs> Ale łabędzie. Piękne. No i co? Wpadnijcie na kanał Damiana. Zobaczcie, co tam sobie działa. Jeszcze raz, Damian. Pięknie, ale to pięknie Ci dziękuję. No ten wazon, super.